Ostatnio Krystyna Janda cytowała twój utwór. Jakie emocje wpłynęły właśnie, gdy to usłyszałaś?
No wiesz, no ja to się strasznie ucieszyłam. To jest wielki zaszczyt, że moją piosenkę, tekst mojej piosenki czytała tak wielka aktorka. Jestem bardzo ciekawa, czy ona wie, czy ona wie, kim jestem, jak czytała ten utwór. <laughs> Jeżeli wie, to już w ogóle jest zaszczyt gigantyczny. Ale no przyjemnie, bardzo przyjemnie. Gdzieś tam myślę, że jakąś część jej interpretacji sobie zachowam. Być może to wykorzystam na scenie później.
A jak ty jakbyś skomentujesz to, że takie osoby jak Krystyna Janda bądź Maja Ostaszewska wypowiadają się politycznie za daną jakby partią i wspierają Polaków w niektórych sytuacjach?
Jak ja się na to zapatruję? Czy ja mam swoje poglądy polityczne i to dość takie jasne i wyraźne. Raczej interesuję się polityką. Natomiast
Bardziej chodzi mi też o to, że Maja Ostaszewska nieraz usłyszała, że miała różne groźby i tak samo Krystyna Janda.
dlatego mówię, że staram się nie mówić o tym publicznie, bo póki co jeszcze też nie czuję w sobie takiego autorytetu, żeby taka ilość, wiesz, gdzieś tam mamy swoją publiczność, swoich słuchaczy i czasami to, co mówimy, dociera do naprawdę dużej ilości osób, a ja się nie czuję autorytetem w tych swoich poglądach, jeszcze nie mam dużej wiedzy, żeby się nią dzielić po prostu tak szeroko. Nie boję się jakichś tam, znaczy uważam, że to, że pani Krystyna i pani Maja mają tę odwagę, no to jakby ja to bardzo szanuję. To, że będą mieć groźby, no to wiadomo, różnych mamy ludzi w Polsce. Ja sobie nie wyobrażam, żeby komuś <laughs> grozić za to, że ma odmienne poglądy. Może kiedyś sama też się wypowiem na głos. Kiedyś się trochę wypowiedziałam, lekko, i bardzo mnie za to skrytykował internet. Bardzo, bardzo mocno, więc jakby wiem, o co chodzi. No co? Nic. No ja mam swoje poglądy, póki co nie mówię głośno.